Zróbmy face reveal.
Wszyscy się zgodzili.
No to ja zacznę. Jestem Patryk, mam siedemnaście lat i wszyscy to wiedzą, ale proszę, żebyście krok się przedstawili, to dla mojego brata. To jestem ja.
Mój the best ziomek.
Ładny.
Spoko.
Jak zwykle brzydki. No sorry, ale ja jestem szczery, a prawda boli.
O, widzę, że ktoś chce być wywalony z grupki, tak?
No i...
To bądź miły.
Skoro twój młodszy dog brat jest taki mądry, to niech siebie pokaże.
No dobra, uważajcie, bo jestem piękny.
Dobra, ale jeszcze się przedstaw.
Okej, X D, jestem Jonaszek, mam siedem lat, a to ja.
Lol.
Okej, X D.
No jak na siedmiolatka to spoko.
Wcale nie wyglądasz to na siedem lat, tylko jak na dziesięć.
Uuu, dziękuję za komplement.
Ale to nie był komplement.
No aha.
X D.
Weź.
Dobra, ja teraz jestem Marcel i mam dziewiętnaście lat, a to ja...
Mój dok przyjaciel.
Ładny.
Super.
Em.
Co?
Za zakochałem się.
Ko!
Że co X D?
Jezus Maria.
Aha.
Ej, gdzie on jest?
Wyszedł.
W sumie dobrze, tylko bono troszkę on niemiły.
Tak, dok, dokończmy face reveal i może zagramy w M M dwa.
Wszyscy się zgodzili?
To ja teraz jestem Michalina, to wiecie, trok mam osiemnaście lat. Może nie wiedzieliście. No i to ja.
Moja bestie.
Może być...
Ładna.
Dziękuję.
Ja jestem Ania, jak to dobrze wiecie. Mam siedemnaście lat, tego wam jeszcze nie mówiłam wcześniej. A to ja.
Moja ukochana bestii.
Ładna.
Ładna.
Dziękuję.
Dobra, dołączcie do mnie i zagramy w M M dwa.
Wszyscy powiedzieli oki?